Siemanko, Maciej, kanał Retro Strefa. Słuchajcie, dzisiaj na tablicy mamy Contra Force, grę, w którą bardzo często, prawda, się zagrywałem na Pegasusie czy na emulatorze. No i powiem wam, że jest to jedna z dla mnie ciężkich gier, prawda? Kiedyś jak na Pegasusie się w to grało, no to nie było opcji zapisz, wczytaj, Roma, tak? Tylko trzeba było bezpośrednio, prawda, cały czas iść za ciosem, prawda? Słuchajcie, trzeci poziom, konstrukcje, tam była mega trudne dla mnie, ciężko było mi to przejść, więc tak naprawdę przeszliśmy tą grę wspólnie z Tomkiem na live'ie. Tomek, tutaj serdecznie Cię pozdrawiam. Z Tomkiem przeszliśmy, prawda, tą grę do samego końca, korzystając z emulatora, tak? Zagramy sobie w Contra Force. Ta kontra jest oczywiście już trochę inna niż ta kontra klasyczna, ponieważ mamy do wyboru cztery postacie. Wybieramy sobie jedną z tych postaci, oczywiście gramy, ale tu jest taka zmianka, że oczywiście możemy sobie grać z drugim graczem na żywo, tak, sobie gramy w tą grę, ale możemy tak samo wybrać, żeby komputer sterował jedną z tych czterech postaci dostępnych. Oczywiście komputer będzie szedł schematem, oczywiście tam macie możliwość wybrania tego schematu, co ten komputer ma robić tą postacią, więc no tak naprawdę, jeśli nikt nie widział, a na pewno widzieliście tę grę i na pewno o niej słyszeliście, ale jeżeli ktoś o niej nie słyszał, nie widział, więc zapraszam naprawdę do oglądania, ponieważ jest według mnie ta kontra mi bardzo odpowiada, bardzo dobrze ją kiedyś zapamiętałem i chętnie sobie w nią teraz zagram, tak? Zobaczymy, jak mi pójdzie, nie przygotowywałem się, prawda, do tej gry wcale. Chciałbym, prawda, sobie zagrać w tą grę i tak samo wam od razu tą grę pokazać. Zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Muzyczka w tej grze naprawdę spoko w pierwszej planszy. Zagramy sobie tą postacią i lecimy. Jakby ktoś nie wiedział, w tej grze zawsze tak lagowało. W tych samych miejscach. Co niecoś pamiętam.
Nie chcemy sobie... Na dole macie, prawda, takie... Kurde, pokazuję wam palcem, tego nie widzicie. Na dole macie, prawda, takie kilka tych literek, prawda? Możemy sobie przełączać oczywiście broń. W tym momencie my tego nie zrobimy, bo jeszcze tego nie chcemy, prawda, zmieniać tej broni. O kurde, prawie bym życie stracił. A spróbujmy zmienić. O, nie, to jest elegancka broń. Bardzo ją lubię. Popełniłbym błąd, gdybym jej nie wziął. I te odgłos tego strzelania z tej broni. Petarda, mi się bardzo podobało. Aj, kurde, wiedziałem! Wiedziałem! To jest najgorsze teraz się wbić. Jej! Taką fajną broń żeśmy stracili. I życie oczywiście. Oczywiście tej broni tutaj nie chcemy brać, bo ta broń to są granaty. Zmienimy sobie na to, co zawsze. Ja tu się zagadałem, a tu życie leci. I cyk. Żeby udało nam się przynajmniej przejść do kolejnej planszy, nie?
Dobra, dawaj, dawaj gościu. Nie pamiętam, co to była za broń. A, zmieńmy. Co, że jestem taki szybki czy nieśmiertelny? Bo już nie pamiętam. Co to oznaczało, że ja się tak świecę. No i tu będzie boss, prawda? Prawdopodobnie dosyć ciężki z tego, co ja kojarzę. Jest. Tu jest schemat jakiś. Tu jest jakiś schemat z nim. Tylko że ja nie pamiętam jak go powinienem niszczyć. W jaki sposób. Dostał serię. Ajajajajajaj, koniec, koniec. Dawaj, niszcz go. Jest! Udało się. Udało się. Udało się. Będziemy mieli drugą planszę. To już będzie plansza z góry, prawda? Z góry widok. Nie za bardzo jej lubiłem, bo ja preferuję taki właśnie widok w czasie gry. Nie możemy tego przełączyć? No dobra, musicie razem ze mną chwilę to zobaczyć. I polecimy dalej oczywiście. Contra Force nie jest zła. Contra Force nie jest zła. Oczywiście wolę klasyczną wersję. Ale warto i w taką sobie zagrać, co nie?
No dobra, lecimy. Z tego co pamiętam, to tędy się szło, by unikać jak najwięcej. Uuu, źle. Aj, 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 aj. Myślałem, że uda mi się prześliznąć. Ale się kiedyś to zagrywało. I naprawdę poziom trudności tutaj był. A bo ja byłem taki miękki. Żadnej lepszej broni nie mamy jeszcze. Chyba mogliśmy ten samolot rozwalić. Ale nie pamiętam. Dobra. Uciekamy. Skrzynki sobie rozwalimy. Zobaczymy, czy możemy... Jest. Bierzemy tą broń, naszą ulubioną.
Ale zbliżamy się do bossa. Zbliżamy się tutaj do bossa z tej planszy. I on jest dosyć trudny. On jest dosyć trudny, pamiętam. Dobrze się go atakowało we dwóch. I on jest tutaj. On się tu znajduje. Ten dzik. Z nim będzie problem. Tu też jest schemat, nie? To jak w każdej grze, nie? W każdej grze na NES-a. Musimy go tutaj wyprowadzić. Aj, złapałem się na to. O, teraz to taką bronią to ja sobie mogę narobić. Słuchajcie, mam nadzieję, że gra się podobała. Sami widzieliście, gra nie należy do łatwych. Doszedłem do właśnie tego drugiego poziomu, do bossa, boss mnie załatwił. Myślę, że jakbym się bardziej też skupił na grze, nie na prawda, nagrywaniu, że to jest wideo, może bym go prawda, w miarę szybko pokonał, ale wyszło jak wyszło. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli chcecie więcej takich filmów z gier na Pegasusa, na NES-a, piszcie oczywiście w komentarzu. Ja bardzo chętnie będę takie rzeczy też nagrywał. Trzymajcie się, siemanko, cześć!